Meczu Lech Wisła, pokazując dwie kontrowersje z tego spotkania. Kaziu, będę ciebie prosił, no. Ekspert. Zadanie poważne. 9. minuta spotkania, kiedy Chavez wybija piłkę, a potem zahacza zawodnika Lecha Poznań, Semira Stilicza. Sędzia nie reaguje. Twoim zdaniem?
Nie, przypadek, tutaj nic nie było. Moim zdaniem nie ma tutaj faulu, przypadek.
Czyli nie gwiżdżemy i żadnej kartki też nie dajemy.
Nie.
Potem jeszcze zobaczymy zdarzenie z 63 minuty, kiedy Andraż Kirm, no właśnie, czy był na spalony w momencie podania od Meliksona, 63 minuta, Wisła już prowadziła 1-0 i zaraz zobaczymy powtórkę tego zdarzenia, gdy sędzia asystent głównego Marcina Borskiego, no jak widzimy, Nie było spalonego,
Nie był.
Też a propos Stilicza i Meliksona, Kazek, to tutaj było w tym meczu widać różnicę właśnie w angażowaniu się w te akcje defensywne, prawda?
a Kirm był w dobrej sytuacji. No, to prawda.
Że kilka razy tam mocno sobie pobrudził spodenki Meliksona, a Stilić raczej tego nie robił.
Ale to już z naszych rąk, czy z rąk prezesów Ekstraklasy SA, która współorganizuje z nami ten konkurs. Teraz kilka kontrowersji, panowie. Zaczniemy od meczu Jagiellonia, Białystok, Polonia, Warszawa, czyli spotkania, które oglądaliśmy przed momentem. Mówisz o tym golu, który mógłby paść w ostatniej chwili. No to proszę, mamy pierwszą minutę doliczonego czasu gry. I jak sądzicie, Teodorczyk? Faul czy nie? Czy Skerla faulował, czy nie?
Nie, nie, moim zdaniem nie.
Panie Kazimierzu.
No tutaj wybija piłkę, no.
Podobna sytuacja do tej z udziałem Chaveza, prawda, tak?
Gościu się tak, naciął się, nabił się, no.
Tak, wybita piłka.
Także
Myślę, że
On nawet
ja myślę, że
to jest czysta sprawa.
nie widzi
tak,
Tak.
Teodorczyka, cały czas jest skupiony na piłce.
tutaj.
No to teraz przeniesiemy się do piątku i do meczu Ruchu Chorzów z Zagłębiem Lubin. No i stały bywalec rubryki kontrowersje, Rafał Grodzicki znowu przewraca człowieka. Czy na faul? Dla mnie to faul. Szymon Pawłowski jest faulowany, no bo po co ta ręka tak pracuje?
Czy ta ręka idzie? No to jest... Nie wiem, ja bym tutaj karnego nie gwizdnął, mimo to. Raz, że ja wiem, że to jest w polu karnym, ale tutaj...
No to nie jest barkiem w bark, to nie jest barkiem w bark, to jest ręka.
Dla mnie karny ewidentny jest, cytując ciebie, Kasiu, dla mnie ewidentny karny.
Znaczy nie barkiem w bark, mówię, tylko ręką, no, odepchnął go, ale...
Pracuje ręka, jest skupiony na tym, żeby tylko go przewrócić.
To znaczy, ja powiem tak, to był jak gdyby, nie wiem, dwóch innych piłkarzy, jeden duży, gabaryty zupełnie inne, więc jak gdyby on odpadł od tego, natomiast jakby tam był wyższy facet, to ta ręka by nic nie dała, no nie wiem, on...
Ale wiesz, na czym polegał problem Rafała Grodzickiego? Że niepotrzebnie jeszcze to odepchnięcie tak zaakcentował
Znaczy tak, no ale
Tak, no bo jest tak.
na końcu.
Pawłowski też odpadł od tego, tak jakby grało dziecko z dorosłym facetem, a tutaj jakby było dwóch dorosłych facetów, to mimo to ta ręka, tą ręką, nie wiem,
No wiem, ale Rafał musi się kontrolować, bo jakby on wyciągnął rękę i już nic by więcej nie robił, to i tak by sobie poradził, tak?
Jest w polu karnym Grodzicki, musi uważać na swoje rzeczy.
ja takich karnych bym nie gwizdał. To wyglądało tak, bo faktycznie Pawłowski odpadł jak Kliczko, znaczy jak Adamek od Kliczko, tak jak w sumie.
Chyba oglądałeś tę walkę wczoraj, rzeczywiście, już drugi raz wracasz do boksu. GKS Bełchatów Widzew. Sebastian Jarzębak z Bytomia prowadzi ten mecz i to jest sytuacja ciekawa. Kamil Kosowski za chwilę dostanie żółtą kartkę za próbę wymuszenia karnego od pana Jarzębaka. Czy Adrian Budka faulował, Kaziu, czy nie?
Znaczy tu nie widać to w tym momencie to jest takie... Ja tutaj nie widzę faulu.
Ja też.
Nie, to chyba...
No dostał żółtą kartkę, zresztą potem sam się uśmiechał i żartował.
No może, no teraz tutaj przy tym ujęciu faktycznie może został dotknięty, ale
Kamil chyba uznał, że sędzia po prostu nie dał
Nie, myślę, że...
to tak naprawdę
się nabrać i
Tak, tak.
dopiero za trzecim razem widzimy jakieś tam, no nie wiem, może dostał dotknięty
słusznie go napomniał.
Nie, myślę, że nie.
Tykosa.
Teraz jeszcze agresywne wejście Tomasza Wróbla w nogi Alvesa. Jesteśmy przy tym samym spotkaniu. Dodam tylko, że Wróbel miał już żółtą kartkę i tutaj drugiej żółtej kartki nie dostał. Trener Kiereś chwilę później zdjął Wróbla z boiska, tak profilaktycznie. Na kartkę? No, myślę, że za tą kartkę mógł zobaczyć.
No widać, no trafił go w deskę, gdyby nie miał deski, to mógł nogę złamać.
No,
Nie wiem, chciał nastraszyć, a trafił po prostu w nogę Wróbel, także ewidentna żółta kartka dla mnie.
tak, dla mnie też.
No, dla mnie to jest totalny brak wyobraźni ze strony Tomka. I ja nie wiem, czy tu nie trzeba się pokusić od razu o kartkę czerwoną wręcz, a nie żółtą.
No, gdyby piłkarz nie miał desek, no to by go mu faktycznie uszkodził nogę.
Teraz Korona Kielce Śląsk Wrocław, mecz prowadzony przez pana Daniela Stefańskiego z Bydgoszczy. I czy Waldemar Sobota pomógł sobie ręką w opanowaniu piłki, bo po tej akcji padnie bramka? Jakiego jesteście zdania?
Znaczy dla mnie to nie ma znaczenia, nawet jeżeli ręką dotknął. To była taka przebitka, chyba że sobie rzucił. Ja tutaj nie widzę, żeby on sobie tą rzucił. No dotknął, także tutaj nie ma mowy zupełnie o ręce, także to jest czyściutko.
Nie, myślę, że nie. Myślę, że tu wszystko jest czyste. Piłkarze Korony sugerowali zagranie ręką, ale tutaj nic nie było. Voskamp strzelił bramkę, Korona tak czy inaczej ten mecz wygrała. I jesteśmy jeszcze w Warszawie, gdzie Tomasz Musiał prowadził mecz Legii z Podbeskidziem i to jest zderzenie między Łatką a Ohayonem. Patrzymy na tych dwóch zawodników w polu karnym. Gra się toczy, sędzia nic nie widzi, czy tam coś było. Wczoraj nie mieliśmy najlepszych monitorów, Kasiu, na stanowisku.
No to widzieliśmy w meczu, zobaczymy, czy dzisiaj to będzie dokładnie widać.
No tak, teraz mamy trochę lepszy.
Natomiast na jednej z powtórek było widać, że Ohayon no, wystawił tam łokieć, próbował uderzyć. Zobaczymy, czy... No ruch jest. Ruch jest niewątpliwie. Za to kara jak najbardziej. Tutaj po czasie myślę, że może się Ohayon spodziewać, że może tutaj jakiś mecz kary dostać.
Też mi się tak wydaje.
Dziękuję, dobranoc.
Piłkę nożną.
Dobranoc, dziękuję Państwu.
Dlaczego tylko Adam Jakowa potrafi wrzucić piłkę w reprezentacji, bo ona chyba ma marne szanse, aby wyjść w pierwszym składzie na Euro.
Rzeczywiście ma marne szanse, ale potrafi dobrze głową grać i dośrodkować.
Kibice Lechia Gdańsk, zapraszamy na PGE Arena. I teraz do końca idziemy grać i gramy na Wisła Kraków i będzie super. No to oni, nie wiem, są muchy. <laughs> Nie, tylko teraz na końcu. <laughs> Do końca sezonu zapraszamy na PGE i nasza drużyna będzie grać bardzo agresywnie, jaki był na ostatni mecz.
Dobrze pan.
Witam Państwa serdecznie na konferencji po meczu Ruch Chorzów Zagłębie Lubin, który zakończył się zwycięstwem niebieskich 2-0. Na Państwa pytania będą odpowiadać trenerzy obu drużyn, pan Jan Wróbel, trener Zagłębia Lubin i pan Waldemar Fornalik, trener Ruchu Chorzów.
Dobry wieczór. No cóż można powiedzieć, że było 2-1, nie 2-0, tak?
2-1. Pani wyszła wcześniej.
Tak?
Ja ten debiut oceniam jego na plus i to jest jakby jedna kwestia, że on zagrał dobrze, ale też zagrali fatalnie Głowacki. Przepraszam bardzo, ale niestety. No bo faktycznie nie popełnił błędów, ustrzegł się jakiejś takiej nerwowości w grze i myślę, że za chwilę oszaleje. <laughs> No to chyba wystarczy, tak?